Siemanko, witajcie na kanale. Dzisiaj sobie zrobimy kolejny film poradnikowy, tym razem jaki wybrać drążek na domową siłownię. Bardzo często piszecie pytania odnośnie wyboru drążka na swoją domową siłownię, do swojego pokoju, do ćwiczeń, miejsca, gdzie trenujecie. Pytania są różne odnośnie montażu, odnośnie typu drążka, jaki wybrać, odnośnie obciążenia tego drążka. Postaram się w tym filmie zrobić Wam takie jakby kompendium wiedzy na temat drążków, na przykładzie konkretnych przykładów. Podzielimy ją sobie na trzy typy drążków i postaram się Wam pokazać jakieś przykładowe modele. Będą się tutaj wyświetlać z boku, trochę sobie o nich powiemy, jak to wygląda cenowo, jak to wygląda z montażem, jakie są plusy i minusy. Tak to zrobimy, żeby każdy, kto szykuje się do wyboru drążka dla siebie, wiedział mniej więcej, czego szuka. Już nawet nie mówię o konkretnym produkcie, ale będzie wiedział, jakiego typu drążka sobie szukać. W moim filmie będą drążki z firmy k-sport. Ceny, które będą Wam pokazywane, będą to ceny na chwilę obecną i ceny będą już pomniejszone o mój rabat, więc linki z kodem rabatowym będziecie mieli już w opisie. Klikając sobie w te linki będziecie mieli odnośnik już do tańszego sprzętu, więc tyle jeśli chodzi o sprawy cenowe. Ceny się będą też wyświetlać, postaram się trochę o nich powiedzieć. Jedziemy z tym tematem. Pierwszy typ drążka, o jaki chciałem powiedzieć, to klasyczne drążki montowane do ściany, czyli takie, jakie spotykamy na większości siłowni. W tym przypadku mamy drążki albo montowane do ściany, albo do sufitu. Załóżmy, że budujecie swoją siłownię od podstaw, możecie sobie w niej wiercić, możecie sobie montować różne rzeczy, więc zaczniemy od drążków montowanych do ściany, w sumie najpopularniejszych i jednych z tańszych. Najtańszym drążkiem, jaki możecie kupić, jest KSSL 107. Tutaj Wam się będzie pojawiać nazwa. Ten drążek możecie kupić za niecałe 90 zł, używając mojego linka. I to jest najprostszy drążek, jaki może być. On ma dwa uchwyty, ma taki uchwyt i taki, i ewentualnie możecie jeszcze tak chwytać. I co ciekawe, ten drążek jest w sumie najtańszy, jaki może być, jeśli chodzi o drążki do podciągania. Ja miałem u siebie ten drążek na siłowni, więc jeżeli chcecie zobaczyć pełny film o tym drążku, to zapraszam Was, też będzie link do kanału. Testowałem ten drążek na obciążeniu z moje 80 kg plus 50 na pasie, nic się totalnie z nim nie działo, więc polecam go. Co jest jeszcze ważne? Odległość tego drążka, tego pierwszego, o którym teraz rozmawiamy, od ściany, to jest 59 cm, więc dlaczego zmieniłem drążek na ten inny? Bo w przypadku, kiedy jesteście trochę wyżsi i chcecie robić podciągania poprawnie, czy tak jak to wygląda technicznie, czyli z wyprostowanymi nogami, to mając taki drążek, który jest 59 cm od ściany, a na przykład macie 2 metry czy 1,90 m, może się okazać, że będziecie nogami dotykać czy uderzać w ścianę. Więc żeby nie robić podciągania w ten sposób, że podwijamy nogi i robimy to nietechnicznie, to wyższym osobom polecam szukać innego drążka. Powiem Wam zaraz o kolejnych typach drążków. Co jeszcze warto powiedzieć? Ten drążek jest w zestawie bez tych gum bocznych, tutaj na uchwyty, ale możecie sobie kupić u nich na stronie 6,29 kosztuje taka guma, więc można sobie to dokupić do tego drążka, ale też nie trzeba, bo można sobie kawałek jakiejś gumy zakładać czy gąbki. Myśmy też tak ćwiczyli kiedyś na pierwszej siłowni, że mieliśmy takie gąbki do ćwiczeń czy rękawiczki do ćwiczeń. Wybór należy do Was. Także jeśli chodzi o podstawy, to jest taki podstawowy drążek, który moim zdaniem się sprawdza. Jeżeli chcecie tylko zbudować swoją siłę w podciąganiu, nie zależy Wam na wariacjach jakichś związanych z podciąganiem i na mnogości chwytów, chcecie po prostu mieć odhaczony na swojej siłowni drążek, to jest bardzo dobry wybór. Ja sam go miałem u siebie chyba przez 2 lata na siłowni i nic się z nim nie stało. Dodatkowo można do tego drążka, właściwie do każdego drążka, który jest montowany do ściany, możecie sobie montować worek treningowy i uderzać w ten worek. Na filmie też jest pokazane, jak testuję go z uderzaniem. Tylko że wiadomo, im dalej jest ten worek od ściany, tym lepiej, bo w przypadku krótkiego worka będzie się trochę obijało ścianę, ale jest to wykonalne, da się ćwiczyć. Kolejny drążek. Ktoś stwierdzi, że chce dłuższy drążek, nie chce najtańszego drążka. Kolejny drążek, który Wam mogę polecić, KSH 001 SK. To jest drążek podobny do tego, tylko różni się tym, że nie ma regulacji odległości od ściany i nie ma tutaj tego bocznego wzmocnienia. Natomiast cały tutaj jest zbudowany na tej samej konstrukcji i również ma 4 możliwości chwytów. Tutaj widzicie raz, dwa, trzy i czwarta jest w ten sposób, piąta jeszcze można nachwytem, więc można jeszcze pokombinować nawet z samą rurką, jeśli chodzi o chwyty. I tutaj mamy odległość od ściany jest 71 cm, więc już jest dalej niż był ten pierwszy drążek, o którym mówiłem, bo tamten jest 59, więc jeżeli jeszcze jesteście wyżsi, macie gdzieś około 2 metrów, to warto od razu celować w jakiś drążek, który będzie dalej od ściany odstawał, czyli w tym przypadku możecie sobie zobaczyć ten KSH 001, bo on będzie trochę solidniejszy. Jeśli chodzi o deklarację producenta o obciążenia tych drążków, to większość z tych drążków ma deklarowane obciążenie 250 kg. Ja sprawdzałem, tak jak Wam mówiłem, przy 120-130 kg i ani te drążki drgnęły. Jeden jest tylko, który ma mniejsze obciążenie, ale powiem Wam o nim, jak będę omawiał ten konkretny drążek. Więc mamy ten najtańszy drążek, który był u mnie na filmie. Mamy KSH 001. I teraz jeszcze powiem Wam trochę o tym drążku. Jeśli chodzi o ten pierwszy drążek, który mówiłem, i zarówno ten, filmiki montażowe macie też u mnie na kanale, więc też będzie wszystko w linkach pod tym filmem, będą wszystkie informacje na temat drążków, jakie możecie znaleźć, linki do filmów, ceny, zniżki, wszystko będzie pod tym filmem. Teraz ten drążek, czyli KSH 011 SK Max. Dlaczego zdecydowałem się wymienić tamten drążek na ten? Po pierwsze, tak jak Wam mówiłem, większa odległość od ściany, więc, bo tutaj jak się podciągałem wcześniej, to czasami butami uderzałem o ścianę. Ten drążek ma tutaj fajny plus, dlatego że jest regulowany jeszcze przód, tył, możecie go regulować w ten sposób. I tutaj się będę też posiłkował czasami moją ściągą, bo nie wszystko wiem w głowie, ale regulację tego drążka mamy od 72 do 90 cm, więc możecie go przesuwać w tą stronę. Dodatkowo ma tutaj jeszcze boczne wzmocnienia, więc jeśli chodzi o szukacie, jesteście, nie wiem, wielkim chłopem, szukacie ciężkiego, albo będziecie z dużymi ciężarami się podciągać, to możecie zwrócić uwagę na ten drążek, bo on, można powiedzieć, że jest taki najbardziej wypasiony z tych wszystkich drążków i możecie go kupić za 260 zł z moim kodem. Ten drążek kosztuje 260. Moim zdaniem jest warty tej ceny, bo mamy już fajny, wzmocniony drążek, który ma kilka generacji chwytów. Jeżeli chodzi o jak się montuje ten drążek, to też możecie zobaczyć u mnie na kanale. To by było na tyle, jeśli chodzi o podstawowe drążki wieszane do ściany, typowo jak drążek. Jeszcze jest jeden drążek, już Wam mówię, drążek prosty KSL 108.
Jest drążek
To jest drążek prosty. On wygląda tak, że tutaj ma te ramiona i ma prostą rurkę. On się może przydać komuś, jak ktoś chce muscle upy w domu ćwiczyć. Tylko też trzeba uważać, żeby zamontować go tak, żeby nie uderzyć głową w sufit. Druga sprawa, musicie pamiętać o tym, że ten drążek prosty ma mniejszy udźwig, bo on ma tylko 200 kg z tego, co czytałem, więc o tym też warto pamiętać. Tyle jeżeli chodzi o drążki montowane do ściany, ale możecie też u siebie na siłowni montować sobie drążki do sufitu, bo na przykład ktoś ma w garażu, albo na przykład tutaj, no tutaj by była średnia może już, ale można zamiast montować drążka do sufitu, do ściany możecie sobie zamontować drążki do sufitu. I tutaj jeśli chodzi o drążki sufitowe, chciałem Wam pokazać dwie propozycje, a właściwie trzy, ale trzecią Wam powiem przy omawianiu innego drążka. Więc lecimy sobie teraz z drążkami sufitowymi. Najprostszy drążek sufitowy, jaki sobie możecie kupić, to jest KSH 003 SK i to jest drążek, który ma 4 chwyty, jest montowany do sufitu, cena to jest około 152 zł z moim kodem zniżkowym. Nośność tego drążka to jest również 250 kg, więc te drążki działają na podobnej zasadzie jak te ścienne, tylko że jest montowany do sufitu. Tutaj sobie zobaczycie zdjęcie, jak to wygląda, bo czasami ktoś może nie mieć możliwości montażu do ściany, więc sobie montuje ten drążek do sufitu. Albo jest też jeszcze drążek, o którym chciałem Wam powiedzieć, drążek ściana sufit KSS L041. Jego sobie możecie montować zarówno do ściany, jak i do sufitu, bo on tutaj na końcu ma ruchomą tą część, więc jak go zamontujecie tu albo tu, to możecie ją sobie obrócić w tą stronę, albo tak jakby obracać ją do podciągania z góry, albo do podciągania z boku. Koszt tego drążka to jest 132 zł, odległość od sufitu jest 40 cm i też macie 4 chwyty, również udźwig to jest 250 kg. Więc to są dwa drążki, o których chciałem powiedzieć, jeśli chodzi o drążki sufitowe. I jeszcze jest możliwość, jeśli już jesteśmy przy wierceniu, to jeszcze jest drążek, który jest drążkiem i poręczą 2 w jednym, KSSL 081. I to wygląda tak, jak tutaj sobie zobaczycie, że ten drążek wygląda tak jak ta poręcz tutaj, którą zaraz sobie będziemy omawiać przy drabinkach. Tutaj ma drążek i tutaj ma poręcz do dipów, tylko zamiast tych haków montuje się po prostu dwa takie uchwyty do ściany, na przykład w tym miejscu, i wieszasz go sobie na ścianie w ten sposób. Więc jeżeli masz możliwość wiercenia w ścianie i też szukasz uniwersalnego drążka, to możesz sobie zobaczyć te poręcze w 2 w 1 KSSL 081. Koszt takich poręczy to 233 zł. I też macie 4 chwyty, macie dodatkowo poręcz do dipów i haki do montażu są w komplecie. Możecie tam sobie też jeszcze inne wersje kupić tego drążka, w zależności czy chcecie oparcie jeszcze do brzuszków i takie wygodne wyściełania pod przedramiona, jeśli też będziecie robić brzuszki, to już Was odsyłam na stronę k-sport. Ja Wam pokazuję ten podstawowy 2 w 1 jako kolejna możliwość drążka montowanego do ściany na takich dwóch hakach i to jest też fajne, że jak macie gdzieś na przykład w garażu i musicie wjeżdżać samochodem albo musicie gdzieś to szybko w mieszkaniu się tego pozbyć, to wystają Wam tylko dwa haki ze ściany, to sobie zwieszacie, no ale też trzeba gdzieś to schować, więc bardziej do garażu, bo w mieszkaniu i tak to będzie zajmować miejsce i tak. Ale jeśli chodzi o takie rozwiązania z chowaniem tych drążków i tego typu rzeczy, to przejdziemy do tego zaraz, bo teraz na razie omawiamy jeszcze drążki montażowe, takie, które będą w domowych siłowniach. Chociaż no, jeżeli ktoś w mieszkaniu też ma możliwość zamontować sobie taki drążek, to czemu nie? Bo jeżeli sobie zamontujecie na przykład w pokoju nastolatka, czy w swoim pokoju jakimś, czy w jakiejś suszarni, gdzie nie będzie przeszkadzać to, że po prostu wisi na ścianie, no to spokojnie nie będzie przeszkadzać to w ciągu komunikacyjnym, bo jak widzicie, tutaj ten drążek wisi, a na samym drążku już można zrobić fajny trening. Dodatkowo jak mamy do tego gumy oporowe, to tak samo możemy sobie jeszcze bardziej rozbudować ten trening i oprócz walorów estetycznych tutaj, a nie przeszkadza nikomu w tym pomieszczeniu, więc no też sobie musicie zastanowić się, czy czasami nie lepiej wybrać drążka takiego montowanego do ściany zamiast tych rozporowych czy tych stacjonarnych, ale do tego przejdziemy dalej. Jeszcze chciałem Wam powiedzieć o jednym fajnym drążku, Monkey Bar. To jest drążek montowany do sufitu i on kosztuje 269 zł. Co jest w nim fajne? On ma bardzo dużo chwytów. Tu sobie zobaczycie zdjęcie, jak to wygląda. Jest montowany do sufitu, ale oprócz podstawowych tych uchwytów ma jeszcze taką kratkę, że możecie jeszcze dodatkowe chwyty różne robić. I to Wam chciałem pokazać jako ciekawostka, bo sam osobiście bym chciał przetestować ten drążek kiedyś. Jeżeli ktoś się lubi podciągać, jego trening jest na tym oparty w dużej mierze, to fajnie sobie coś takiego przetestować, bo tam możecie i bokiem ręce dawać, i w tą stronę, i tak, więc fajna sprawa, jeśli ktoś ma trochę więcej kasy i chce sobie kupić od razu fajny drążek i lubi się podciągać i chce sobie sprawić coś ciekawego. On jeszcze dodatkowo ma regulowaną odległość od ściany od 57 do 65 cm, więc no tak jakby w tej cenie 270 zł macie multifunkcyjny drążek dodatkowo z regulacją i jego też można montować do sufitu. Teraz sobie przejdziemy, chciałem Wam powiedzieć o drążku z drabinką i o klatkach. To będzie takie dodatkowe, których też możemy używać jako drążków, więc przechodzimy sobie dalej do kolejnego rozdziału. Kolejne fajne rozwiązania, o których Wam chciałem powiedzieć, to drabinka plus drążek. Taki zestaw z podstawową taką poręczą, drabinką, możecie sobie kupić za 555 zł. Wysokość drabinki to jest 2150, odległość drążka od ściany to jest przeszło ponad metr. Odnośnie tej drabinki, tutaj też nie musicie patrzeć na Waszą wysokość, patrzycie tylko na wysokość pomieszczenia, bo drabinka jest montowana na 12 śrubach. Jak taką drabinkę się montuje, też sobie zobaczycie, link jest w opisie, bo też robiłem film montażowy, więc jeżeli będziecie chcieli ją wyżej, to po prostu całość montujecie wyżej. Ona nie musi tutaj dotykać ziemi, montujecie ją sobie na hakach. I dodatkowo macie poręcz do dipów i macie też drążek do podciągania, więc to jest fajne rozwiązanie moim zdaniem do mieszkań, bo jeżeli macie mało przestrzeni do ćwiczeń, to macie drabinkę treningową, tutaj sobie można zapinać gumy, można się rozciągać i dodatkowo macie drążek do podciągania, a jeszcze możecie sobie kupić to w zestawie za 820 zł, jeszcze będziecie dodatkowo mieć taką ławeczkę do brzuszków, więc to jest też fajne rozwiązanie uniwersalne. Jeżeli chcecie sobie trenować w małej przestrzeni i zależy Wam na drążku, na poręczy do dipów i na drabince. To zajmuje też mało miejsca, u góry sobie można to odwiesić, przewiesić, zmieniać, więc jest to fajne rozwiązanie, jeśli ktoś szuka drążka, a nie może na przykład, może wiercić, ale chce na przykład coś takiego. Też to testowałem, poręcze do dipów z 50 na pasie, drążek z 50 na pasie, nic się nie działo, nie powyrywało tych szczebelków, także jest to też testowane przeze mnie. Producent tutaj gwarantuje 200 kg wytrzymałości, trzeba by to sprawdzić. Ja testowałem, tak jak mówię, 120-130 kg, nic się nie działo. Typy drążków już będą do pomieszczeń takich bardziej, gdzie też korzystamy z nich w inny sposób. Ale o czym chciałem Wam jeszcze powiedzieć? O stojakach, bo możecie sobie kupić na przykład stojak, który ma wbudowany drążek, ma poręcze do dipów, ma asekurację do ciężarów i ma na przykład jeszcze do przysiadów asekurację, ale na przykład fajnym rozwiązaniem moim zdaniem jest drążek do podciągania plus stojak plus asekuracja KSSL 061. To kosztuje 674 zł. Moim zdaniem nie jest to cena duża, bo macie właśnie asekurację do wyciskania, drążek do podciągania, poręcz do dipów i jeszcze możecie na przykład robić przy tym przysiady. Tutaj sobie możecie zobaczyć, jak to wygląda, więc zajmuje to gdzieś tyle miejsca. Jeżeli potrzebujecie, macie małą na przykład siłownię, to sobie dajecie tam tylko gryf, dajecie sobie ciężary i w tym miejscu sobie tylko ćwiczycie. Możecie sobie do tego jeszcze gumy podpinać, możecie, jak sobie dacie do tego ławeczkę, robicie klatę, robicie rozpiętki, więc jeżeli masz bardzo mało miejsca na siłowni, to przemyśl takie rozwiązanie właśnie z tym stojakiem 3-4 w jednym, bo to będzie fajne miejsce i nie ogranicza cię tylko, że robisz drążek i gumę, tylko możesz normalnie ćwiczyć z ciężarami, z dużymi ciężarami, więc to jest fajne moim zdaniem i tanie rozwiązanie. Wytrzymałość tego stojaka to jest 200 kg, więc spokojnie Wam wystarczy na początek i wysokość to jest 199 cm, więc też dwumetrowe osoby będą mogły z tym też wysokość to jest 199 cm, więc też będą wysokie osoby mogły poćwiczyć.
I tutaj też, jeśli już jesteśmy przy takich stojakach, czy przy takich miejscach do ćwiczeń, które chcecie, które są na małych siłowniach i zajmują mało miejsca, a chcemy maksymalnie wykorzystać ten potencjał tej siłowni, to jeszcze jest, możecie sobie zamontować klatkę ścienną z asekuracją. To wygląda, to jest podobnie montowane jak taka drabinka, tylko że montujecie sobie do ściany tą klatkę. Ona ma u góry drążek, możecie się podciągać na tym drążku i możecie sobie tutaj zmieniać wysokość obciążenia i przy takiej klatce też dostawiamy ławeczkę, robimy sobie klatę wyżej, robimy sobie barki, na przykład żołnierskie, przysiady, więc też można wziąć pod uwagę taką klatkę ścienną, jak macie mało miejsca. To zajmuje jeszcze mniej miejsca niż takie stojaki, bo taka klatka gdzieś odstaje od ściany tyle, co taka drabinka, więc też jest warte do przemyślenia. I jeszcze rozwiązanie takie kompleksowe, które zajmuje trochę więcej miejsca, ale też nie tyle co cała moja siłownia, czyli klatki. Też często pytacie o klatki treningowe, więc chciałem Wam podać dwie opcje tych klatek. Jedna to jest KSSL 025. Ta klatka kosztuje 1350 zł. I mamy tutaj drążek, dipy, asekurację 200 kg. Możecie robić przysiady, możecie robić klatę. Tak to wygląda, tutaj macie zdjęcie. Wchodzę sobie do tej klatki. Tutaj mam te dwie rurki, mogę sobie robić przysiady, mogę sobie robić wyciskania. Te rurki są regulowane. Z przodu mam asekurację na przykład do klaty, czy tutaj w środku mam też drążek. I właściwie jeżeli mamy taką klatkę w pomieszczeniu i po 1,5 metra po bokach, żeby jeszcze jakieś dodatkowe ćwiczenia robić, to mamy tak jakby jedną siłownię, mamy całą siłownię w jednym sprzęcie. Po naszej stronie jest jeszcze tylko dokupić sobie gryfy i obciążenia. Więc warto pomyśleć o takiej klatce, jeżeli szukacie takich kompleksowych rozwiązań. Ogólnie często pytacie, co, gdzie sobie jak kupić, więc czy jakie pomysły, jakie rozwiązania. Więc jak sobie zobaczycie ten film, to może komuś się coś przyda, ktoś wpadnie na jakiś pomysł, zacznie sobie myśleć, że na przykład, a to ja mam w sumie mało miejsca, to może sobie walnę taką klatkę ścienną, albo spróbuję sobie drążka z drabinką, bo też takie niektóre rozwiązania niby się wydaje, że są proste, niepozorne, a tak naprawdę z taką klatką ścienną możecie sobie zrobić trening całego ciała, wystarczy tylko gryf i ciężary, a większość ćwiczeń zrobicie właśnie przy pomocy tej asekuracji, która wystarczy, że będzie mieć kilka poziomów. Jeszcze odnośnie klatek, jak ktoś chce jeszcze bardziej wypasioną klatkę, to za 1889 zł macie klatkę z wyciągiem. Wygląda to tak samo jak ta klatka pierwsza, o której mówiłem, tylko dodatkowo ma jeszcze wyciąg w środku, więc możecie sobie dodatkowo jeszcze robić wyciąg na plecy. To już są takie gadżety, zależy kto czego szuka. Jest taka możliwość, możecie sobie sprzęt zobaczyć, linki, wszystko do tych sprzętów będą W opisie, no i też możecie sobie zobaczyć na stronie producenta. Zresztą też tam będzie u mnie cały taki link, że jak sobie wejdziecie na stronę K-Sport, to większość rzeczy będzie od razu przecenione, więc wchodzicie sobie z tego linka i macie już przecenione rzeczy. Tylko pamiętajcie, że część tych rabatów nalicza się dopiero po dodaniu do koszyka. Ale mniejsza z tym, lecimy z trzecim typem drążków. Kolejny typ drążków to drążki, które nie wymagają montażu. Często jest tak, że nie możecie, wynajmujecie na przykład mieszkanie, czy nie możecie w danym miejscu ćwiczyć na stałe, bo pomieszczenie ma też jakąś inną funkcję, więc w tym przypadku możecie spróbować kupić sobie drążek, który będzie można po treningu zdemontować albo gdzieś schować, przestawić bez konieczności wiercenia w ścianie. Pierwszy drążek to drążek rozporowy. Moim zdaniem jest to bardzo fajna sprawa. Drążek ten kosztuje 63 zł. Więc nie jest to duży wydatek. Ważne tylko wytrzymałość tego drążka to jest 200 kg. Ja go testowałem też 40-50. Możecie sobie zobaczyć to na kanale, bo też mam film, gdzie robię montaż tego drążka, są treningi na takim drążku. Jeżeli komuś się wydaje, że mając taki drążek nie będzie w stanie zrobić fajnych treningów, to też mam gotowe treningi na kanale, gdzie używam tego drążka, gum oporowych i możecie sobie zobaczyć, że można zrobić fajne treningi na naprawdę małej przestrzeni. O czym trzeba pamiętać? Drążek można rozkręcać od 68 do 98 cm, więc musicie sobie to zmierzyć, jeżeli będziecie brać pod uwagę możliwości w waszej ościeżnicy, w waszej futrynie. O czym jeszcze warto pamiętać? Jeżeli macie marketową ościeżnicę z takiego papieru, czy wiecie o co chodzi, materiał taki bardzo tani, te ościeżnice są takie, że w momencie rozkręcenia takiego drążka rozporowego może się okazać, że porobią się dziury w tej ościeżnicy, bo to jest jednak spora siła tutaj rozporu. Ja mam akurat takie przejście tutaj pomiędzy ścianami, ale musicie to wziąć pod uwagę. Ewentualnie jeżeli macie metalową ościeżnicę, to śmiało można taki drążek rozporowy montować. Jak taki drążek się montuje, to zapraszam Was do filmu na moim kanale. I właśnie tutaj pojawiają się pytania odnośnie tego typu drążku, bo często do mnie piszecie, że nie macie możliwości zamontować tego drążka, nie macie też możliwości montować drążka do ściany. Co zrobić wtedy? Moim zdaniem można iść w drążki stacjonarne, które sobie ustawiacie na trening i ustawiacie je w jakimś pomieszczeniu. No jedyny minus jest taki, że to potem zajmuje trochę miejsca, ale możecie go przestawić w dane miejsce pomieszczenia, którego w danym momencie nie używacie, a nie ma konieczności montowania do ściany. Sztandarowy drążek, można powiedzieć, stacjonarny od K-Sport to jest KSS L060 i to jest drążek, tutaj się Wam będzie wyświetlał, który sobie możecie ustawić w pomieszczeniu. On ma 6 poziomów regulacji.
I ten drążek maksymalnie można dźwignąć do 230 cm, więc spokojnie nawet wysokie osoby będą mogły ćwiczyć na takim drążku. Możecie go też sobie wynieść na świeże powietrze, bo go można rozmontować na dwie części, można go gdzieś przewieźć. Więc to jest fajne rozwiązanie dla ludzi, którzy mieszkają w mieszkaniu i nie mogą na przykład sobie montować drążków do ściany i nie mogą montować drążków rozporowych. Dodatkowo ten drążek możecie sobie przymontować do podłogi, jeśli macie taką możliwość, i on ma też dwa takie uchwyty, gdzie możecie sobie go dociążyć ciężarami. Więc nie musicie się bać, że to się będzie Wam na boki gibać, bo można albo go dociążyć ciężarami, albo jak ćwiczycie na świeżym powietrzu, to można takie haki metalowe wbić w ziemię i wtedy się on będzie trzymał. Więc to jest fajne rozwiązanie, jeżeli nie mam możliwości zamontowania drążka rozporowego i nie mam możliwości wiercenia drążka do ściany. Też jest fajny drążek, widziałem nowość na stronie K-Sport MFX 004. On tym się różni od tej pierwszej poręczy, że ma takie powyginane rurki w tą stronę i po bokach te podpory też są wygięte. Możecie sobie zobaczyć tu zdjęcie. To powoduje, że ten drążek nie będzie się przechylał w przód, jest bardziej stabilny i dodatkowo możecie z nim ćwiczyć na przykład montując TRX-y. Po to jest on właśnie zrobiony, żeby można było bardziej rozbudować sobie trening. Wytrzymałość tego drążka to jest 200 kg, wysokość 2 metry i 70 cm. Ten drążek kosztuje 449 zł, a ten poprzedni, o którym Wam mówiłem, czyli KSSL 060, czyli ten podstawowy drążek stacjonarny, kosztuje 358 zł, oczywiście z moim kodem zniżkowym, z mojego linku zniżkowego. Więc temat drążków, takich, które nie wymagają montażu i można ćwiczyć z nimi na małych przestrzeniach, mamy zamknięty. Nie możesz zrobić drążka rozporowego, zobacz drążki stacjonarne. Jak macie jakieś pytania, standardowo to piszcie, postaram się coś pomóc, doradzić. Lecimy z ostatnim typem drążków, czyli drążki ogrodowe. Jeśli masz trochę miejsca na ogrodzie, możesz sobie zamontować drążek ogrodowy. Ja oczywiście też mam taki, więc lecimy do ogrodu.
Kolejny tryb drążków, jakie możecie sobie sprawić, to drążki ogrodowe. Tylko że tutaj trzeba mieć trochę przestrzeni w ogrodzie. W zależności od tego, ile macie tej przestrzeni, możecie sobie pozwolić na przykład na taki pełny zestaw, jak ja mam, albo na przykład możecie sobie same poręcze do dipów kupić, samy drążek, czy jakieś inne mniejsze zestawy. Ja mam zestaw KSOZ 006, taki zestaw teraz kosztuje 2069 zł. Tutaj mamy właściwie wszystko, co potrzebne do treningu street workout. Mnie się akurat taki zestaw podobał, taki mi był potrzebny. Mam tutaj właściwie wszystkie możliwe warianty tego sprzętu, bo mamy poręcze do dipów, mamy drabinkę, mamy drążek, mamy drabinki takie do przechodzenia, więc to jest bardzo fajna sprawa. Jeżeli chodzi o wysokość takiego drążka, czy jak się montuje taki drążek, to też znajdziesz film u mnie na kanale. Możecie sobie regulować wysokość, na jakiej go będziecie montować. Jak wyglądają przykładowe treningi z takim drążkiem, możecie sobie zobaczyć też u mnie na kanale, bo bardzo często z nim trenuję. Zresztą pokażę Wam przykładowe filmy. Ale jeżeli na przykład nie chcecie wydawać 2000 zł na taki zestaw, to możecie sobie kupić sam zestaw dipy plus poręcz do podciągania. To jest zestaw KSZ 003 i takie coś kosztuje, to są poręcze plus drążek, takie coś kosztuje 647 zł, więc nie macie dużego wydatku, a możecie sobie robić trening street workout u siebie na przykład na ogrodzie, podciąganie, dipy, podstawa, co można zrobić, jeśli chodzi o trening na drążku. Możecie sobie kupić na przykład też sam drążek, to są dwie poręcze i drążek, to kosztuje 340 zł, albo na przykład same poręcze do dipów to jest 270 zł. Najlepszym moim zdaniem rozwiązaniem na początek jest drążek plus poręcz do dipów. To jest zestaw, który pozwoli Wam zrobić najwięcej ćwiczeń, ewentualnie poręcze do dipów, drabinki i drążek też jest taki zestaw, który możecie sobie wybrać. Jeżeli chodzi o temat drążków, to powiedzieliśmy sobie o drążkach takich, które można klasycznie montować, drążki stacjonarne, drabinki, klatki asekuracyjne, klatki ścienne, drążki rozporowe i drążki ogrodowe. Jeżeli macie standardowo jakieś pytania na temat sprzętu, czy chcecie jakąś zniżkę od K-Sport, to piszcie do mnie albo korzystajcie z moich linków. Wszystko będzie na dole w opisie filmu. Linki do sprzętu, linki montażowe do filmów, jeżeli coś montowałem. Jeżeli masz jakieś pytania, śmiało pisz w komentarzach. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zostaw suba. Jeżeli macie pomysł na jakiś kolejny materiał tego typu, to chętnie Wam nagram, więc też piszcie w komentarzach. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się.